American forced us to which we will I'm going to explain how you can finally achieve the body that you deserve. Now, I'm talking about a diet program with close medical supervision, no contracts, and results that I personally guarantee. What more could you ask for in a diet program? You just want a diet that actually works, a program that doesn't feel like punishment. Well, I've got great news for you. Today I'm introducing the Heart Attack Grilled Diet Program. It's a, a way of living that combines the best of eating and the best of drinking and the best of smoking. Now, the Heart Attack Grilled Diet was designed so that you could finally gain all the weight that you ever wanted to. burger Now there's no sharing and you may not take these burgers to go. I need to warn you that if you are not one of our nurses will now escort you to your seat so that you can experience taste. Welcome to the Heart Attack Group. Oh, okay. <laughs> <laughs> Na aby wybrać plan leczenia. I do wyboru mamy hot dog, który Nie wygląda zbyt apetycznie. Oraz burgery. Single, double, triple, quadruple, quintuple, sextable, septable, octable. Leczenie rozpoczynamy od lekko Pomału od single bypass. Burger

Treatment, all right. Leczenie możemy rozpocząć. Jestem po jednym bypasie i, i kroplówce. Czuję się nie za dobrze po tym leczeniu. Ale najgorsze, że nie byłem w stanie wszystkiego zjeść. I wiem, że teraz salowa będzie wkurzona i może mogę dostać kilka klapców. Czego się boję, ale... Ale widziałem, że inni dostawali wcześniej nie było tak And nurse's chest is gonna be operating on his ass. I think he's gonna be painful. <laughs> Mam nauczkę na przyszłość. Leczenie przeprowadzi do końca.